Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Najwięcej śniegu spadło w górach. Na Kasprowym Wierchu biała warstwa ma już blisko sto czterdzieści centymetrów. Tego śniegu będzie jeszcze więcej, bo w najbliższych godzinach w centrum i na południu będzie padać śnieg, deszcz ze śniegiem. Miejscami przejściowo może to być też deszcz. Najintensywniejszych opadów spodziewamy się w województwach śląskim, małopolskim, świętokrzyskim, na południu mazowieckiego i lubelskiego. Lokalnie na południu biała warstwa może się zwiększyć o dziesięć centymetrów, w górach o kolejne piętnaście. Dużo mniej chmur i opadów na północy i na północnym zachodzie, choć gdzieniegdzie wzdłuż wybrzeża śnieg też będzie pruszyć. Na pewno będzie zimno od minus czterech do zera lub stopnia powyżej zera. Ale w południowej połowie Polski odczuwalną temperaturę będzie zwiększał silny wiatr, który w porywach może osiągać prędkość do około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W górach, zwłaszcza w tych wyższych partiach, nawet do dziewięćdziesięciu. Co przyniesie jutro? Spójrzmy. Na pewno będzie jeszcze dużo chmur, zwłaszcza w centrum, na południu i tuż przy zachodniej granicy. Śnieg jeszcze będzie się mieszać z deszczem. Miejscami może padać też sam deszcz w rejonach podgórskich i w górach śnieg. Trochę jaśniejsze niebo od Wielkopolski przez Kujawy aż po wschodnie Pomorze, Warmię, Mazury i Suwalszczyznę. Tu czasami zza chmur może wyglądać słońce. Na termometrach od czterech do najwyżej ośmiu stopni, ale wspomniany silny wiatr, głównie na południu, w centrum i na zachodzie Polski, sprawi, że odczuwalna temperatura może być nawet o trzy cztery stopnie niższa. Na barometrach tysiąc cztery hektopaskale i ciągle niewielkie wahania. Od czwartku w Polsce już będzie zdecydowanie więcej słońca, ale nadal chłodno. W piątek temperatura trochę pójdzie w górę, mniej więcej do dziesięciu stopni. Natomiast znacznie cieplej powinno być od wtorku. Do zobaczenia.